Natychmiast i każcie mu odliczać.
Private.
Wykrztuście to z siebie, kapralu.
Private
Szeregowiec Mendelson.
Mendelssohn. Drop and give me 10.
Zrobić 10 pompek. Nie, powiedziałem 20.
Drop and give me
Zróbcie 20.
1, Corporal.
Jedna, kapralu.
2, Corporal.
Druga, kapralu.
3, Corporal.
Trzecia, kapralu.
4, Corporal. 5, Corporal. 6, Corporal. 7, Corporal.
Hey, Major, I brought you those 3 pairs of blue jeans you wanted, plus the video cassette tapes of the Bill Cosby Show.
Czołem, majorze, przyniosłem panu te 3 pary dżinsów i wideokasety z programami Billa Cosby'ego. Uwielbiam go, jest zabójczy.
150.
150 dolców.
Iris, Len,
Приємно. Добрий вечір.
and after tomorrow, back to Leningrad in body bags.
A pojutrze wracają do Leningradu w plastikowych workach, jasne? Tak jest.
Hi, Dad.
Cześć, tato. Synu, podejdź tu.
Son, come here.
Dad, I am.
Tato, ja już tu jestem.
That's right.
A, rzeczywiście.
You are here. Larry, I'd like you to meet my son, Felix Jr.
Larry? Chciałbym ci przedstawić swego syna, to jest Felix Junior.
Hello, Larry.
Witaj, Larry. Witaj, młody Felixie.
Hello, young Felix. Excuse me, I'm just studying the resemblance.
Przepraszam, ale usiłuję uchwycić wasze podobieństwo.
You know, your son looks nothing like you.
Twój syn w niczym cię nie przypomina.
You're right.
Racja. Jak to się mogło stać?
How do you suppose that happened?
Ну, ваша школа добра школа, але нема як, щоб ви виграли в неділю.
On uważa, że pana szkoła jest dobrze prowadzona, ale nie na tyle, żebyście nas pokonali.
I think our cadets may surprise you, General.
Myślę, że nasi kadeci mogą zrobić panu niespodziankę, generale.
Он говорит, что вы можете быть, может быть, сюрприз.
<laughs> Ніколи наші кадети ліпші, багато мудріші, ліпші солдати, нема як, щоб вони виграли в неділю.
Wykluczone.
No way.
Room as the music starts. Strangers making the most of the dark. Two by two, their bodies become one. I see you through the smoky air. Can't you feel the weight of my stare? You're so close, but still a world away. What I'm dying to say.
Ooh.
Who is this?
Kogo ja widzę?
Any wisecracks and I'll send you prairie oysters.
Jeden głupi dowcip Mendelssohna zamieni cię we flaczki na zimno.
Did I say anything?
Czy ja coś powiedziałem?
No, but I could hear it coming.
Nie, ale miałeś to na końcu języka.
You look great.
Wspaniale wyglądasz.
You really do.
Naprawdę.
Well, you put the it in cadet.
Jesteś ozdobą tej akademii. A ty jej zakałą.
And you put the cat in cadet.
Thank you very much.
Bardzo ci dziękuję.
Look, if your dance card isn't totally full, I'd be very honored if you trip over the light fantastic with me.
Ale jeśli twój karnecik nie jest jeszcze do końca zapełniony, byłoby dla mnie zaszczytem, gdybyś zechciała ze mną popląsać.
Uh-uh. Thank you.
Dziękuję, ale nie.
Oh, come on, will you forget about Kevin?
Zapomnij wreszcie o tym Kevinie.
I mean, his arm has been surgically attached to his date.
Nie widzisz, że on się przykleił do swojej panienki? W takim razie sama go poproszę do tańca.
Well, then I'll ask him to dance.
Nie zrobisz tego.
No, you won't.
Dziś wieczorem jesteś damą i musisz się zachowywać jak dama.
Tonight, you are a lady. You're going to act like one. Now, can I have that dance?
A więc, czy mogę prosić?
Okay.
Dad, I think it's time we take our medication now.
Tato, chyba już pora na nasze lekarstwa.
You're right.
Masz rację. Mój mały Feluś i ja zawsze przyjmujemy lekarstwa razem.
Little Phil and I always take all our medication together. Such a father and son thing to do.
Ojciec i syn powinni to robić razem.
I hate these socials.
Nienawidzę tych potańcówek. Wszyscy na nas patrzą.
Everybody's looking at us.
Well, look at us.
Dlaczego mieliby na nas patrzeć?
We don't know how to dance.
Przecież oboje nie umiemy tańczyć.
You're the craziest person I've ever met.
Jesteś najbardziej postrzeloną osobą, jaką w życiu spotkałam.
Why me, Matt?
Dlaczego wybrałeś mnie, Max?
You talk tough.
Mówisz jak twardziel i zachowujesz się jak twardziel.
You act tough. I don't know. Maybe you even are tough.
Może nawet jesteś twardzielem.
But somehow, somebody, somewhere, fused all these terrific things.
Jednak ktoś w jakiś dziwny sposób zespolił te wszystkie fantastyczne cechy w jednej maleńkiej, uroczej osóbce.
Teeny little person.
5:30, генерал.
Does this kiss mean anything?
Czy ten pocałunek coś oznacza?
Well, I don't know about you, but I plan to run home and put my lips between the pages of my scrapbook.
Nie wiem jak ty, ale ja pobiegnę do domu, żeby odcisk twych warg złożyć w swoim pamiętniku.
Вы любите блондинок или...
Какие грубые здесь.
А то молодые.
Мои часы, генерал!
Хто взяв кадет?
Andy, look. I know this is a real bad timing.
Wiem, że to fatalnie wypadło, ale muszę cię na moment zostawić samą.
Can you just take here for a minute? It's okay. I'll be right back.
Zaraz wrócę, dobrze?
All right?
Okay.
All right? Biff, I think you ought to Thought I straightened you out, Mendelssohn.
Biff, uważam, że powinieneś go oddać. Myślałem, że już cię ustawiłem, Mendelson.
Hey, come on, man.
Daj spokój, stary.
I saw you lifted off the Russian.
Widziałem, jak go zwinąłeś temu ruskiemu.
Are you accusing me of stealing?
Oskarżasz mnie o kradzież? Jak najbardziej.
Absolutely. Then it's your duty to report me.
W takim razie masz obowiązek zameldowania o tym.
You want me to report you to your father?
Chcesz, żebym zameldował o tym twemu własnemu ojcu?
That's right.
Właśnie.
You know, Biff, I always thought this about you, but I wasn't absolutely sure until just now.
Od dawna cię podejrzewałem, ale do tej chwili brakowało mi absolutnej pewności.
You've got a commemorative plate in your head, don't you?
Masz w głowie tylko jedno, jakby tu przejść do historii.
Come on, give me the watch.
Oddaj mi ten zegarek.
Give me that! Don't be an idiot, man!
Stary, nie udawaj głupka.
This is my watch.
To mój zegarek. Majorze?
This officer has suggested that you've stolen his watch.
Ten oficer sugeruje, że ukradliście mu zegarek.
Is that true?
Czy to prawda? Czy to prawda?
Is that true?
To jego zegarek, generale.
It is his watch, sir. But, sir, I have a confession to make.
Ale to ja jestem złodziejem.
I
Ja zabrałem ten zegarek.
took the watch.
Well, you did it.
Ukradłeś, a więc wylatujesz ze szkoły.
You're out of here. Care about state support or money.
Nie dbam o pomoc stanową i fundusze, nie są tego warte.
It's not worth it. Let's see how the inside of the prison is.
Zobaczymy teraz, jak ci się spodoba za kratkami.
General,
Major?
I don't know why you're doing this, Max, but it's not right.
Nie wiem, dlaczego to robisz, Max, ale tak nie można.
What is going on between you two?
Co wy kombinujecie?
I'm the thief, Dad, not Max.
To ja jestem złodziejem, tato, nie Max.
Everything that's been stolen, it's all me.
Wszystkie te kradzieże to moja sprawka.
That's impossible.
To niemożliwe.
You're the ranking student officer.
Przecież jesteście tu najwyższym rangą kadetem.
That means I can't steal.
Czy to oznacza, że nie mogę kraść?
Dad, you think I'm a perfect soldier?
Tato, tobie się wydaje, że jestem doskonałym żołnierzem, a ja nim nie jestem.
All of it.
To ja ukradłem to wszystko.
And I lied.
I kłamałem.
I disgraced the honor of your precious academy.
Zhańbiłem honor twojej ukochanej akademii.
Why, Major?
Ale dlaczego, majorze, dlaczego to zrobiliście?
Why would you?
What's my What?
Jak ja mam na imię? Co?
What?
Czy ja nie mam imienia? Tato, musisz je chyba pamiętać.
Come on, Dad, you remember you gave me.
What is wrong?
What's my name?
Jak mam na imię? Biff.
That's right.
Tyle czasu czekałem, żebyś zwrócił się do mnie inaczej niż per majorze.
You know how long I wanted you to call me something besides Major?
Why would you disappoint me?
Dlaczego sprawiasz mi taki zawód?
Well, you want to know something?
Bo daje mi to olbrzymią frajdę.
Disappointing you makes me feel great.
I have no choice but
Nie mam innego wyboru,
to relieve you of rank and all duties,
jak tylko pozbawić cię stopnia i wszelkich obowiązków.
including your command of
Łącznie z dowodzeniem twoją kompanią podczas jutrzejszych ćwiczeń.
your company in tomorrow's war game.